Cześć! Witam Was w pierwszym odcinku mojej serii, w której pokażę Wam moje początki w drodze do żużlowego świata. Ja jestem Patryk, zapraszam Was do oglądania, ale zanim pokażę Wam, jak to wszystko się zaczęło. Na początek opowiem Wam, jak do tego doszło, że zacząłem jeździć w Akademii Czarnego Gryfa. Pierwszą taką przełomową sytuacją, w której stwierdziłem, że warto spróbować, było ogłoszenie naboru przez Polonię na swoim Facebooku i na innych social mediach. Stwierdziłem, że spróbuję, bo zawsze interesowałem się żużlem, odkąd pamiętam, i stwierdziłem, że to będzie dobra szansa, żeby spróbować swoich sił na żużlu. Nie wiedziałem, jak to wyjdzie. Okazało się całkiem fajnie, ale do tego przejdziemy później. Teraz zapraszam Was do filmu. Pierwsza jazda na motocyklu w moim wykonaniu odbyła się w Głażewie na pitbike'ach. Mały tor, ale pierwszy raz na motocyklu, ogromny stres mi towarzyszył, ale trzeba było się przełamać, dlatego pokażę Wam teraz nagrania z pierwszego treningu. Będziecie słyszeć, jak tam coś tam opowiadam. No, nie było najlepiej, ale od czegoś trzeba było zacząć. Teraz na nagraniach widzicie moje pierwsze jazdy w Głażewie. Pierwszy raz na motocyklu. Technika nie najlepsza, przyznam, ale od czegoś trzeba zacząć. Później przejdziemy do treningów na stadionie Polonii Bydgoszcz. Pierwsze jazdy na motocyklu może nie idealne, ale zaliczone. Teraz przechodzimy do treningów, które już odbywały się w ramach Akademii Czarnego Gryfa. Pierwsze jazdy w Akademii, trochę stresu, ale całkiem udane. Najlepsi przechodzili dalej i mogli rozpocząć swoją przygodę na motocyklach o pojemności 500 cm3. Na tych nagraniach może już trochę mniejsza niepewność, lecz cały czas trochę stresu we mnie było. No, jazda całkiem udana, udało się przejść dalej, dlatego uznajmy, że było pozytywnie.
Pierwsze oficjalne treningi w Akademii Czarnego Gryfa możemy uznać za zaliczone. Przechodzimy teraz do dużego toru i pierwszego treningu już na 500. Trening bardzo ciężki ze względu na to, że bardzo bałem się tej mocy. 500 cm sześciennych to już jednak jest moc. Dlatego teraz zobaczycie nagrania pierwszej jazdy bardzo wolno, ale jak na pierwszy raz chyba udanie. Teraz Wam pokrótce omówię, co się dzieje na torze. No, start, taki typowy powoli start, żeby zacząć jazdę. Jazda bardzo powoli, no nie wymagali od nas niczego wielkiego na początek. Sam trochę się bałem, co widać po prędkości mojej. Pierwsze jazdy na dużym torze, na dużym motocyklu za mną. Widać było trochę stresu po mojej małej prędkości, ale nie załamujemy się, nie zatrzymujemy się, lecimy dalej, bo czeka na nas dalsza przygoda. To były dopiero początki, składanie się od połowy łuku, ale takie było polecenie trenera, dlatego słuchamy poleceń i lecimy dalej, nie zatrzymujemy się. Na następnych nagraniach ten sam trening. Może nie będzie widać na nim progresu, ale dla mnie ten progres był widoczny. Każdym wyjazdem technika się poprawiała, każdym wyjazdem miałem coś do poprawy i starałem się to zrobić. Te moje pierwsze treningi uświadomiły mnie idealnie o tym, o co chodzi w żużlu. Duża prędkość, musisz kontrolować motocykl, bo inaczej to nie wyjdzie. No, pierwsze treningi bardzo były dla mnie stresujące ze względu na to, że to były dopiero moje początki. Myślę, że każdy tak miał na początku. Może się mylę, może nie, ale tak było w moim przypadku. Ja będę Wam opowiadał z mojej perspektywy, jak to wyglądało, bo o to w tym wszystkim chodzi. Następnie powinienem Wam wspomnieć o tym, Że to nie było proste, jak wam się wszystkim wydaje, tak jak idzie się na mecz i słucha tych wszystkich kibiców, którzy wszystko wiedzą najlepiej, oni by pojechali najlepiej. To nie jest takie proste, gdy już się wsiądzie na motocykl i wie się to z perspektywy zawodnika. Naprawdę, uwierzcie mi, to nie jest takie proste, jak się wydaje w telewizji. Na następnym nagraniu zobaczycie trening z udziałem gości z Piły. Ja niestety na nim się nie popisałem, między innymi ze względu na to, że przy jednym wyjeździe z kolegą z Piły, zamiast go wyprzedzić, ustąpiłem mu, co dla mnie skutkowało jednym okrążeniem mniej, który odjechałem za nim. No, to mój błąd ewidentny, widać to po reakcji trenera, nie był zadowolony, ja również nie byłem zadowolony po tym, jak to zrobiłem. No, za każdym razem jak się wyjeżdża, to chce się skorzystać maksymalnie z tego, co się dostaje. No i właśnie to jest to, o czym mówiłem. Tutaj składam się w łuk, jadę, jadę i widzę, że kolega z Piły rusza. No niestety zamiast go tutaj wyprzedzić po zewnętrznej, odpuściłem gaz i wjechał przede mną. Straciłem na tym całe okrążenie, jak za chwilę zobaczycie. Ale dalej już starałem się składać tak jak wcześniej, czyli od połowy łuku co najmniej, żeby już nie tracić kolejnych okrążeń. Tak jak sami na tym nagraniu widzieliście, popełniłem błąd. Nie mam prawa za ten błąd nikogo innego obwiniać, jak samego siebie. No, powinienem tutaj wyprzedzić kolegę, ze względu na to, że to było jedno okrążenie do tyłu w moim wykonaniu, praktycznie dobra połowa okrążenia, ze względu na to, że na drugim łuku już się złożyłem normalnie. No ale dalej to nie jest oczekiwana forma, którą powinien mieć zawodnik, który ma jakieś wyższe aspiracje. Niestety, no ale nie zatrzymujemy się, lecimy dalej. Ale aby oglądać mój dalszy progres, niestety będziecie musieli chwilę poczekać. Dzielę tę serię na dwa odcinki. Zapraszam Was do oglądania. Ale chciałbym Wam jeszcze podziękować z góry za to, że jesteście tutaj ze mną, że oglądacie ten film. Jakość może nie jest najlepsza, tak jak pisałem na wstępie, ale dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w następnym odcinku.